Dziś poznacie pełną emocji historię Anny Król i Zbigniewa Zamroza, których miłość rozkwitła na oczach milionów widzów w Sanatorium Miłości. Od zaręczyn przed kamerami do ogłoszenia daty ślubu, dowiedzcie się, jak para pokonała dzielące ich kilometry i przygotowała się do wielkiego dnia. Historia miłosna Anny Król i Zbigniewa Zamroza, uczestników programu Sanatorium Miłości, jest pełna zaskakujących zwrotów akcji i emocji. Chociaż początkowo wydawało się, że ich drogi mogą się rozejść, czas pokazał coś zupełnie odmiennego. Zbigniew i Anna odnaleźli wspólnie szczęście, choć od momentu ich zaręczyn na wizji minęło już sporo czasu. To właśnie teraz, na oczach widzów, para z dumą i radością ogłasza datę swojego ślubu, nie zamierzając zwlekać w nieskończoność. Zbigniew, tłumacząc przed kamerami, nie krył się z tym, iż wcześniej niczego Annie nie obiecywał, co wtedy zakończyło ich relację. Jednak, ku zaskoczeniu wielu, po zakończeniu nagrań i odłożeniu kamer na bok, para uwieczniła na zdjęciu nowy etap swojego związku, pokazując, że postanowili dać sobie jeszcze jedną szansę. Mimo dzielącej ich znacznej odległości, Anna mieszkająca na południu, w uroczej miejscowości Rytro, oraz Zbigniew, którego dom znajduje się nad morzem, znaleźli sposób na miłość na odległość. Nawet po zakończeniu programu Sanatorium poświęcali wiele czasu na budowanie relacji, choć pokonywanie setek kilometrów nie było prostym zadaniem. Anna, uczestniczka trzeciego sezonu, w wywiadzie dla czasopisma Twoje Imperium opowiadała o ich niezwykłym układzie, gdzie razem starali się znaleźć momenty, by spędzać wspólnie czas. Zdarzało im się wyjeżdżać w romantyczne podróże lub spotykać się gdzieś pośrodku drogi, co stanowiło ciekawe urozmaicenie ich związku. Wreszcie, w grudniu 2021 roku, Anna Król i Zbigniew Zamróz zaręczyli się ponownie przed kamerami podczas nagrania programu Pytanie na śniadanie. Od tamtej chwili ich wspólne życie nabrało prawdziwych barw i dynamiki. Anna, wspierana przez swojego syna, który jest trenerem personalnym, postanowiła zadbać o swoje zdrowie. Poddała się niezbędnym badaniom i dzięki intensywnej kuracji schudła aż 20 kg, co sprawiło, że wkrótce będzie przymierzać suknię ślubną w rozmiarze S. Ta nowa energia i entuzjazm, które towarzyszą ich historii, dodają im pewności, że wspólna przyszłość maluje się w wyjątkowo ciepłych barwach. Zbigniew Zamróz już poprzedniego roku wyznał, że jego wielkim pragnieniem jest wziąć ślub z ukochaną Anną. Niestety, ceremonia ślubna nieco się opóźniła, lecz teraz znana jest w końcu dokładna data tego wyjątkowego dnia. Zakochana para postanowiła trzymać się pewnej tradycji, a informacje o nadchodzącym wydarzeniu podzielili się podczas nagrywania programu Poranek na Start. To właśnie w programie Sanatorium Miłości ich ścieżki życiowe skrzyżowały się 4 lata temu. Dzisiaj z wielką radością ogłosili, że 25 października staną na ślubnym kobiercu, by przysięgać sobie miłość i wierność do końca życia. Ta emocjonująca wiadomość pojawiła się na kontach społecznościowych porannego programu.
Radośni narzeczeni zostali również uwiecznieni na fotografii z prowadzącymi program Katarzyną Dowbor i Filipem Antonowiczem, z którymi z uśmiechem pozowali, dzieląc się tym wyjątkowym momentem z widzami i fanami. Spotkanie to z pewnością rozbudziło radość i ciekawość wszystkich obserwujących ich szczęśliwą historię.
Rolnik i Miłość. Daj suba i łapkę w górę.